Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w taką gierkę, gdzie trzeba, jak widzicie, zbierać, jak to się nazywa, rakiety, zbierać rakiety i potem będziemy skakać, także ja zanim sobie skoczę, chociaż nie, bo mi czas odlicza, to sobie oczywiście pozbieram ich trochę. Jeżeli ktoś tutaj ataku nie dostanie od takiego biegania, bo to naprawdę <laughs> no, może się w oczach przekręcać, tak? Poczekajcie, zbierzemy sobie jeszcze trochę. Tutaj oni już biegają, już skaczą. Oni ledwo co zbiorą i już lecą. A ja nie, a ja sobie tak przekombinowałam, że sobie pozbieram dużo. O! Dobra, spróbujmy teraz. Spróbujmy teraz. Ile w ogóle mam? Nie wiem. A, no i oczywiście ja już tutaj mam jakiś wynik, bo sobie spróbowałam tej gierki na początku, dwa razy skoczyłam, także tak to wygląda. Nie wiem co prawda, jak to ma się zakończyć, czy oni będą to potem podliczać na wszystkich graczy, czy to tak można w nieskończoność sobie grać. Aha, czyli jedna rundka ma jeszcze 200. Nie przekraczaj linii, nie przekraczaj linii, zbieraj najwięcej jak się da tych rakiet, tych dopalaczy. W sumie nie zwracam uwagi na to, czym się różni niebieska na przykład od czerwonej, a od złotej. Znaczy podejrzewam, że złota jest najlepsza. Dobra, ja już to mogę wziąć, ale zobaczymy sobie jeszcze trochę. Bo presja czasu mnie <laughs> goni. Presja czasu mnie goni, zobaczymy. A! Tutaj co 12k i tu 90. Magiczne jaja. Magiczne jaja. 164 sekundy. Ciekawe, czy lepiej jest tak biegać i zbierać i na sam koniec skakać, czy na przykład zbierać trochę, skakać, zbierać trochę, skakać. O, tutaj, dobra. Dobra, i teraz jeszcze raz polecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczcie w ogóle, jak mi nogi zapierdzielają. No co jest? Ile mam? 5700. 5700. Nie wiem, czy ja mam otwierać teraz tamto jajo, czy nie. Powiedzcie mi, czy ja mam otwierać jajo, czy nie. No i dobra, i fajnie, i co? Co to znaczy potrójny? A, dobra. Dobra, okej. Co to jest? Jakie słodkie! I oczywiście mi się... O. Zostało mi tylko 80 sekund. Zostało mi... A dobra, bo to też tak przyciąga trochę jak magnes. Dobra, czyli nie muszę centralnie w nie wbiegać, ale... Tam ci już, kurczę. Na którym jestem miejscu? Zapewne na ostatnim, jak zazwyczaj. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Biegnijmy, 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 biegnijmy. Teraz? Dawaj, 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 tak, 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 tak. Jej, najwięcej dotychczas. 2000. Dokąd uda nam się doskoczyć, jak myślicie? Dobra, zbieram do ostatniej sekundy możliwej i zobaczymy, ile jesteśmy w stanie zebrać przez 40 sekund do skoku. Dobra, zostało 25 sekund. Zostało 25 sekund, czyli jeszcze trochę pobiegamy. Dobra, biegniemy teraz. Jej! Ile? Ile to jest? 2,33. Dobra. Słuchajcie, przerwa się skończyła. Każą nam Naładować, ale co naładować? Co konkretnie naładować? A jak będę tak teraz biegała w kółko i po prostu przez 300 sekund to zbierała? Wszyscy tak biorą sobie po trochu i skaczą. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Czy ja będę najpierw biegała i właśnie dużo zbierała, czy nie? Dobra. I za chwilę będziemy sobie skakać. O, obstawiajcie, ile teraz nam się uda wyskoczyć. Obstawiajcie razem ze mną. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy graliście w tą gierkę. Podejrzewam, że duża część z was już ją sobie obczaiła. Wiecie, no w to to można grać sobie cały dzień i tak biegać, tak? To jest jedna właśnie z tych gierek, które nie mają końca. Dobra, i lecimy? Dobra, lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Znowu 2300? Nawet nie. To ile my musimy biegać? Dobra, moim celem jest dobić 5K. 5K, jeżeli na jednym bieganiu, na jednej takiej zmianie da się to zrobić. To po prostu będę biegała teraz do... No nie, bo jeszcze nie stać mnie na drugie jajo. Będę biegała do końca czasu, od teraz i zobaczymy. Przez 170 sekund ile jestem w stanie zebrać rakiet, żeby dokąd doskoczyć. Słuchajcie, chyba z samymi chłopakami gram. Gdzie są rakiety? Kończą mi się rakiety! O nie. Kończą mi się rakiety. W ogóle szkoda, że nie można sobie tej gierki zrestartować. Tylko jak wiecie, z niej wyjdziecie i wejdziecie jeszcze raz, to po prostu wam się wynik zapisuje. Dla niektórych to fajnie, no bo tak jak mówię, to jest jedna z tych gierek, które można sobie po prostu codziennie grać dla odprężenia. Ale tak jak na przykład ja bym chciała sobie zrestartować i od nowa zacząć i nie można. Powinna być jakaś taka opcja, tak mi się wydaje. Jeszcze mamy 130 sekund. 130 sekund zbierania rakiet. Kochani, zostało 80 sekund. 80 sekund zbierania rakiet i sprawdzamy, jaki wynik nam się udało zyskać. Ostatnie 50 sekund, ostatnie 50 sekund. Wszyscy tutaj, kurczę, eksplodują, normalnie wystrzeliwują się w powietrze. A ja nie, ja tutaj biegam sobie i wszystkim zabieram rakiety, bo czemu by nie? Ja nie wiem, czy to wyglądało trochę, jakby on te rakiety zostawiał. Wiadomo jest, że nie, chyba. Tak mi się wydaje. Nie wiem, ja jak zwykle zamułka. 30 sekund, pół minuty zostało. Czyli jeszcze około 25 będziemy zbierać. I zobaczymy, jak nas daleko poniesie. Może będziemy pierwsi? Nie sądzę, bo za chwilę otworzę tabelę, zobaczymy, kto jest pierwszy w ogóle. I ile już ma na swoim koncie punktów, nie? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Lecimy, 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 lecimy. Czyli przez 170 sekund 360.
No to nie wiem, ile bym musiała tak naprawdę zrobić. Chyba że teraz po prostu będziemy przez wszystkie 300 sekund robić. To myślę, że do około 5 dojdzie. Myślę, że dojdzie do około 5, jak będziemy przez całe... Czy ja już zbieram? Przez całe 300 sekund zbierać. Nie wiem, ale to też możemy sprawdzić. Nie ma problemu. A ja już mogę ten. Ej, słuchajcie, idziemy inne jajo odblokować. Włas potrójny auto. Co to w ogóle znaczy? Wzięliśmy potrójnego, to teraz weźmy włas. Co to znaczy włas? Co to jest? Pioruszki? Pióropuszki? Dobra, gdzie my jesteśmy? <laughs> No to jest oczywiście na ostatnim miejscu szpilki dwie. Co? Aha, bo zostały mi. Czyli ktoś po prostu sobie zbiera do końca i nie wydaje. I ktoś ma... Co? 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 Ej, dobra, bo straciliśmy 30 sekund zbierania rakiet, żeby zobaczyć, jaki będzie wynik. Jaki będzie najlepszy wynik, który można uzyskać. Oczywiście próbuję jak największą ilość ich zebrać. Wiadomo, że komuś przez 300 sekund uda się zebrać więcej, komuś mniej tych rakiet. 230 sekund. Ja nawet nie wiem, co ja kupiłam. Jakieś pieskowe, potrójne herbatniczki. Co to było? Coś tam było napisane. Jeżeli ktoś zdążył przeczytać, co tam było napisane, to niech mi da znać w komentarzu, bo naprawdę, że ja nie zdążyłam się dowiedzieć, co to nawet było. Tak mi przeskoczyło przed oczami. 180 sekund na liczniku. 180 sekund. A my mamy, gdzieś to podlicza? Ile mamy? Aha, bo my stoimy cały czas na starcie, a dlatego ich liczy, dobra. Aha, to mi po prostu nalicza na dole, ile ja mam, tak? Okej, dobra. Wszyscy jak daleko są w ogóle, jak latają, a my tutaj sobie biegamy w kółeczko. Tak, jak na placu zabaw, jak dzieci. Ty no, jeżeli ja będę w stanie wskoczyć tyle, ile pokazuje licznik na dole, to się okazuje, że ja tak naprawdę nie skoczę więcej niż ostatnio. Podejrzewam, że będzie dużo cięć po prostu w tym filmiku. Bo tak jak mówię, no skupiam się na zbieraniu, więc nie będę tutaj cały czas czegoś gadać, jak biegam przez 300 sekund. Ale myślę, że mi to wybaczycie, że nie będzie problemu. Kochani, 75 sekund. 75 sekund, ale no, tak jak widzę, no nie bardzo ten licznik, nie bardzo. Nie sądzę, że coś z tego będzie. Nie sądzę, że coś z tego będzie, ale w ogóle w bilionach nabijać punkty. Jakby w głowie mi się to w ogóle nie mieści. Jeżeli w to graliście albo gracie cały czas na bieżąco, to powiedzcie mi, jaki jest wasz wynik. To wam serdecznie pogratuluję, bo naprawdę nie mam pojęcia, jak to zrobić. 50 sekund. Zbierz jeszcze trochę. 317, 3,17, a mieliśmy 3,6 chyba. Chyba 3,6, nie jestem pewna. 30 sekund.
Nie no, chyba nic z tego nie będzie, wiecie? Chyba to nic nie da. Nie wiem tylko, jaki oni mają zamysł, że zbierają trochę i od razu biegną. Jakby co im to daje? Zna ktoś odpowiedź na to pytanie? Bo ja to chociaż zbieram sobie punkty, zbieram sobie te rakiety i wtedy dopiero skaczę. A oni tak sobie biegają, zbiorą 3 i lecą. 8, 7, 6, 5, 4. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Chociaż już widzę, tak będzie 3,36, tak? Nie. A czyli to nie jest to, co mi pokazywało tutaj. Dobra, kochani, i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał, mimo tego, że może za dużo się tutaj nie działo, ale przetestowaliśmy sobie gierkę, wiemy, jak to działa mniej więcej, więc jeżeli chcielibyście sobie też pograć, to zostawię wam linka oczywiście w opisie. A teraz co? Zostawcie łapeczki w górę, komentarz i widzimy się następnym razem. To pa pa!